Poszukujesz mieszkania na wynajem? Spójrz na tą ofertę. Nieruchomość znajduje się przy ulicy Marszałkowskiej, ścisłe centrum Warszawy, 56 m2. Mieszkanie składa się z dwóch pokoi, oddzielnej kuchni, łazienki oraz przedpokoju. Salon w pełni umeblowany i wyposażony. Sypialnia w pełni umeblowana i wyposażona. Kuchnia widna, wyposażona w sprzęt AGD oraz meble. Łazienka z kabiną prysznicową oraz pralką. Przedpokój z pojemnymi szafami wnękowymi. Zainteresowała Cię ta oferta? Skontaktuj się z nami.